Cześć, witajcie, tutaj Lambogal, witam was w Game Week. W dzisiejszym Game Week zaczniemy od Resident Evil 3 Remake, potem przejdziemy do żartów prima aprilisowych, żeby na końcu pogadać o nowym snapshocie do Minecraft. Zaczynajmy! Z dniem 3 kwietnia wyszedł remake trzeciej części Residentów. W tej części zmierzymy się z prawie niezniszczalnym Nemesisem, więc szykujcie shotguny. Twórcy Bendiego w ramach żartu prima aprilisowego zapowiedzieli Bendy Royale, w którym moglibyśmy zagrać Alison Angel lub Bendym. Deweloperzy WOTA jako żart prima aprilisowy zaprezentowali kilka czołgów, na przykład MS-10, które miałoby mieć działo jak Panzera S-100 lub kołowca połączonego z Waffentragerem. Deweloperzy w Minecraft jak co roku zaskoczyli nas ich żartem i w tym roku dodali wszystko do Minecrafta, czyli dodali około 1 miliona wymiarów. Więcej informacji na ten temat macie w karcie. Teraz pora na normalny snapshot, w którym na początku można zauważyć, że zmienili tło. Ono teraz wygląda bardzo fajnie, bo są te wszystkie trzy biomy, niestety mobów nie widać. I teraz przejdźmy do świata, który przygotowałem oczywiście wcześniej. I co tutaj zmienili? Tutaj zmienili, dodali możliwość po prostu stawiania kompasów w ramce i wtedy, że normalnie wskazują i wszystko teraz działa z kompasami. Powiedzieli, że naprawdę, popatrzcie, tutaj mamy tak i wszystko działa. I powiedzieli, że wszystko będzie działać, ale dobra, to jest mniej ciekawa sprawa, czemu o tym mówisz? Pogadajmy o nowym mobie. Teraz jeśli Hoglin chwilę posiedzi w normalnym świecie, widzicie, jak on się trzęsie, to co się z nim stanie? Co się z nim stanie? Zobaczmy, sekundę. Nic. O, nic. A, tylko się trzęsie, spokojnie. A nie, zamienił się w zombie z Hoglina, który atakuje wszystko, co się rusza. Moby netherowe. Wieśniaków. Widzicie? A nie, noc idzie, z tego powodu się schował. Dajmy time set day. Nie atakuje na przykład... Wieśniaki atakuje, ale nie atakuje na przykład creeperów. Atakuje wszystko inne, tylko nie creepery. Nie pytajcie dlaczego. I nie atakuje siebie samego. Popatrzcie, i zaś kolejny zmieniał. Atakuje normalne moby. Jeśli teraz teoretycznie, jeśli by Hoglin zabił, to teoretycznie powinien go zmienić w Zoglina. Dokładnie. I są trzy Zogliny. I jeszcze atakuje kałamarnicę. To jest jedna z skuteczniejszych metod, żeby go pokonać, bo on nie umie pływać i tonie.
Dzięki czemu go tak łatwo można pokonać, ale dobra. Tutaj było to tylko zdało się w normalnym świecie, także do Netheru coś dodali nowego. Tylko musimy zmienić tryb. No niestety troszeczkę utrudnili nam jazdę. Na naszych nowych ulubionych mobach oczywiście. Teraz musimy szybko zmienić game mode. Survival. I teraz klikając zużywa się wędka, ale on za to szybciej lata. Jak widać. Tylko że wędka się zużywa i to jest jedyna wada. I to by było na tyle z tego. Tak naprawdę. A na sam koniec poznaliśmy datę premiery Minecraft Dungeon, które zostanie wydane 26 maja. Wiem, że każdy liczył na to, że wyjdzie jeszcze w kwietniu, ale znając życie, chodzi o aktualną sytuację na świecie. Niestety tym smutnym, a zarazem wesołym akcentem musimy zakończyć dzisiejszy gaming. Więc co? Komentujcie, subskrybujcie. Pa!